Hej, cześć, witajcie, szczęść Boże. Wybieramy się właśnie na pielgrzymkę. Niestety leje strasznie. Mam nadzieję, że będzie lepiej. Pielgrzymka Krucjaty Wyzwolenia Człowieka. Mam nadzieję, że dzisiaj trochę przybliżymy sobie, czym jest Krucjata Wyzwolenia Człowieka, czym jest pielgrzymowanie. Zobaczymy też trochę ujęć ludzi. Drona dzisiaj nie uruchomię, bo mamy pogodę, jaką mamy. No ale mam nadzieję, że zobaczymy sobie coś ciekawego. Więc tak. Popytamy, mam nadzieję, ludzi jakiś o to, co daje im krucjata. No, to lecimy. Powoli jedziemy, pogoda na razie jest jaka jest, choć była gorsza. Obyśmy się dziś nie rozbili, także Panie Boże prowadź. Czekamy na Olka, który poszedł po klucze, bo później jedziemy gdzieś w góry. A tam mamy domek. Olek jeszcze nie wie, że to jest <laughs> pielgrzymka Krucjaty Wyzwolenia Człowieka. Jak się dowie, to zobaczymy jego reakcję. Nie będziemy tego nagrywać, ale no, ciekaw jestem. Oczywiście nie chodzi o to, żeby go do czegokolwiek zmuszać. Nie po to go zabieramy, żeby tam podpisywał krucjatę czy coś. Po prostu na pielgrzymkę i przy okazji potem dalej jedziemy z nim gdzieś indziej. A tymczasem chciałbym się zastanowić nad tym, co znaczy pielgrzymowanie. Kasiu, masz jakiś pomysł?
Miałeś to przemyśleć.
No ja uważam, że pielgrzymowanie, mi się ono kojarzy generalnie z tym, że jesteśmy kościołem pielgrzymującym, kościołem tak naprawdę, który jest kościołem koczowniczym na tym świecie, że jesteśmy tutaj tylko przechodem i cały czas gdzieś idziemy. Tak samo Kościół też cały czas się rozwija, gdzieś zmierza. Dlatego też wychodzą te wszystkie dokumenty i tak dalej. No i to dla mnie jest symbol właśnie pielgrzymki, że jesteśmy, to przypomina, że jesteśmy kościołem pielgrzymującym, tak jak Izraelici szli przez pustynię z Egiptu przez 40 lat. Moment, muszę trochę zmienić miejsce z postoju, bo blokuje ruch. No i to jest dla mnie ta symbolika, nie? Kasia, ty masz jakiś inny pomysł na to? Bo ty coś mówiłaś.
No właśnie chciałam sobie przypomnieć, co, bo tak mnie zaskoczyłeś, że zacząłeś nagrywać. No to ja odnośnie pielgrzymowania to myślałam o tym, Że tak jak trzej królowie byli na pielgrzymce do Ziemi Świętej, żeby przywitać Pana Boga, to tak czasami u nas w domu, tam gdzie jest, jakby jesteśmy, nie umiemy Pana Boga spotkać. Musimy dopiero wyjść gdzieś, żeby zacząć Go szukać. I właśnie taka pielgrzymka pozwala nam po prostu dążyć do poznania, spotkania Pana Boga, bo może w innym miejscu On właśnie nam się objawi w swój zamierzony sposób, nie tak jak my byśmy chcieli, może właśnie sami w swojej izdebce, jak jesteśmy, nie potrafimy Go doświadczyć, nie potrafimy Go spotkać, a On właśnie czeka na nas tuż za rogiem, tylko po prostu musimy wyjść do Niego.
No. I patrzcie, że Jezus Chrystus, jak nauczał, też cały czas podróżował.
Generalnie do Śmiechawa TV.
Okej, dobra, Olek przyszedł. No i dotarliśmy. Zaraz udamy się do kościoła Świętego Piotra na zawiązanie wspólnoty. Wygląda, jakby było dużo ludzi, ale na razie nie mam pojęcia, czy aż tak dużo. Zobaczymy. Więc idziemy. Właśnie się skończyło zawiązanie wspólnoty i konferencja oraz świadectwo. Konferencję prowadził ksiądz Żak na temat takich powiązań Jana Pawła II z Krucjatą Wyzwolenia Człowieka. O tym sobie jeszcze później powiemy. Tymczasem widzicie, ile jest ludzi. Nie zawiodłem się z ilością, choć w zeszłym roku, jak wiadomo, było nieco więcej, bo było jak było. Mam nadzieję, że uda mi się do kogoś podejść, zapytać, co daje im krucjata. Więc co daje panu krucjata?
Krucjata daje mi wielką radość i szczęście bycia we wspólnocie z ludźmi podobnymi do mnie.
Bóg zapłać. Zmierzamy na rynek. Tymczasem spotkaliśmy się z naszym ulubionym księdzem, <laughs> księdzem Ignasiakiem.
Jezus, prawda i życie.
Właśnie się skończyła Eucharystia, na której posililiśmy się właśnie Eucharystią, Słowem Bożym, ale też dobrym słowem księdza biskupa, który prowadził tą mszę. Zaraz, mam nadzieję, znów będziemy mieli okazję do popytania paru ludzi o to, co daje im krucjata. A tymczasem mam nadzieję, że się dobrze bawicie. Dzień dobry. Co państwu daje krucjata?
Śmiało, śmiało, panie, tylko proszę. To nam daje wolność, radość.
Możemy zrobić coś dla drugiego człowieka dobrego.
Dokładnie.
Tego doświadczamy. Bardzo dużo właśnie ludzi potrzebuje tej pomocy, tej modlitwy i tej świadomości, że też są inne osoby, które się modlą za osoby uzależnione i też właśnie są wsparciem takim chociażby z tego względu, że po prostu w towarzystwie też mogą się poczuć bezpiecznie, dlatego że też są inne osoby, które nie piją alkoholu.
Także jest.
Tego doświadczaliśmy niejednokrotnie na różnych imprezach rodzinnych, weselach, no tego typu właśnie <laughs> wydarzeniach.
Dokładnie.
Bóg zapłać.
Zobacz.
Dziękujemy.
Amen. Amen.
Witam Was. Co daje Wam krucjata w życiu?
A więc krucjata, przede wszystkim im dłużej w niej trwamy, tym bardziej poznajemy, co znaczy prawdziwa wolność. To, co do tej pory o niej myśleliśmy, okazuje się być trochę inne i cały czas jesteśmy na tej naszej drodze. Mamy nadzieję, że jest to droga ku... Wierzymy w to, że jest to droga ku wolności i ku prawdzie.
Ku wielkiej miłości, którą Chrystus nas obdarza, którą ja też codziennie czuję, modląc się modlitwą krucjaty, a także podejmując właśnie ten post, jakim jest abstynencja.
Myślę, że jeszcze co więcej, coś takiego bardziej przyziemnego, to przede wszystkim krucjata to jest też takie danie świadectwa, że prawdziwą radość nie trzeba czerpać jej właśnie z takiej zabawy przy alkoholu, ale przede wszystkim prawdziwa radość pochodzi od Ducha Świętego i ona jest wtedy, kiedy ta radość jest czysta, czyli kiedy jesteśmy tego świadomi.
Cześć, witajcie. Co daje Wam krucjata w życiu?
Krucjata przede wszystkim daje mi powód do modlitwy i taką narzędzie do modlitwy za bliskich mi ludzi, których znam, dla których bardzo pragnę wyzwolenia od nałogu, nie tylko alkoholowego.
A mnie daje taką odwagę do żywego dawania świadectwa.
Dla mnie to jest taka kontynuacja dzieła, które zaczęła moja babcia w rodzinie i czuję się po prostu takim jej małym spadkobiercą w tej modlitwie i modlitwie za naszą rodzinę.
Teraz razem z Kasią i z Olkiem udamy się na tak zwane jedzone, czyli po polskiemu iść coś zjeść.
Hello, greetings, it's me from Wadowice. I'd like to eat some kremówka.
Kremówka. No może kremówki, może raczej nie, bo na obiad się nie nadają.
No, pojedliśmy, popiliśmy i teraz udajemy się na drogę krzyżową u karmelitów bosych. To jest nasz ostatni punkt dzisiejszej pielgrzymki Krucjaty Wyzwolenia Człowieka. Mam nadzieję, że zaraz puszczę wam, jak to wygląda. Z tej strony zaraz wejdziemy sobie tutaj i tam jest klasztor. Właśnie się skończyła droga krzyżowa. Razem z Kasią wyszliśmy już z kościoła i na drodze krzyżowej były bardzo fajne rozważania i na temat Jana Pawła II, i na temat właśnie krucjaty, na temat wyzwolenia, na temat wolności. Bardzo zapalające i mobilizujące do działania. No, co jeszcze chciałem powiedzieć? Jesteśmy właśnie w sanktuarium karmelitanów bosych i takie uderzające słowo, co do mnie dzisiaj trafiło, to papież to nie tylko kremówki. Papież to też właśnie dużo dobra, które on nam zostawił i nauki, dużo encyklik, które warto byłoby rozważać, a nie tylko skupiać się na tym, że jechać do Wadowic na kremówki. Dzisiaj na kremówkach nie byłem.
Szczęść Boże! Znajdujemy się w miejscu, gdzie święty Jan Paweł II przyjął szkaplerz u ojców karmelitów na górce w Wadowicach na zakończenie pielgrzymki krucjaty, gdzie była droga krzyżowa. Święty Jan Paweł II właśnie dał impuls, mówiąc, byśmy się wyzwolili z tego wszystkiego, co uwłacza wolności i godności dzieci Bożych, co może nawet zagrażać naszemu bytowi biologicznemu, naszego narodu. I tą myśl podjął czcigodny sługa Boży ksiądz Franciszek Blachnicki, stwarzając dzieło Krucjaty Wyzwolenia Człowieka. I dzisiaj pani Stanisława Orzeł Wielki filar Centralnej Diakonii Wyzwolenia od zarania po dzień dzisiejszy, mówiła właśnie na zakończenie prelekcji, wykładu księdza Mirka Żaka, moderatora diecezji krakowskiej, moderatora Krucjaty Wyzwolenia Człowieka. Mówiła właśnie o bardzo ważnym elemencie, a mianowicie, że nie Jan Paweł II w czasie pierwszej pielgrzymki przyjechał do Krościenka, ale że oni w nocy z amfiteatru świętego Jana Pawła II szli na spotkanie z nim do Nowego Targu, gdzie była proklamacja Krucjaty Wyzwolenia Człowieka, gdzie miała tą łaskę niesienia księgi z pierwszymi tysiącami ludzi, którzy podjęli krucjatę dla ratowania ojczyzny, dla ratowania narodu. Dzieło Krucjaty Wyzwolenia Człowieka trwa ponad 40 już lat. Cieszymy się nim bardzo. Ono dla nas jest takim otwieraniem naszych serc na służbę ludziom. Dla mnie osobiście też stała się takim głębokim otwarciem serca, by rzeczywiście służyć ludziom w różnych potrzebach, w różnymi zniewoleniami, uzależnieniami, by rzeczywiście nieść im takie wytchnienie i radość tego, by rzeczywiście mogli wzrastać w łasce u Pana Boga i u ludzi. Dzieło Krucjaty jest dla mnie też takim dziełem, poprzez które wprowadzamy nową kulturę i prowadząc w Katowicach ośrodek Fundacji Światło Życie, ośrodek profilaktyczno-szkolny księdza Franciszka Blachnickiego, nie tylko pomagamy ludziom uzależnionym, ludziom z trudnych domów dysfunkcyjnych, ale tworzymy też całe zaplecze wodzirejów w Polsce, którzy przyczyniają się, żeby ludzie potrafili przeżywać wesela, różne piękne imprezy bez alkoholu albo ze znacznie zmniejszoną ilością alkoholu. Dlatego cieszymy się, że dzieło Krucjaty i dla mnie osobiście, dla wielu ludzi stało się takim rzeczywistym umocnieniem naszej posługi miłości na wzór Chrystusa sługi, który nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć i dać swoje życie na okup za wielu. Amen.
Amen. Niech pan opowie, czym jest dla pana krucjata i co panu daje.
No, przede wszystkim krucjata dla mnie to jest ofiara dla innych, tych potrzebujących, tych, którzy sami wyzwolić się nie mogą. To jest takie dawanie przykładu, bo jak spotkamy gdzieś osoby, no powiedzmy z AA, czyli takie osoby, które są uzależnione, które muszą być abstynentami ze względu na ich w tej chwili status, to taka pomocna dłoń na pewno się przyda. Ale przede wszystkim też krucjata daje wielkie owoce w rodzinie, w mojej rodzinie. No ja mam trzech synów, no i na szczęście, ponieważ jestem w krucjacie od 27 lat, to nie piłem z nimi, jak to w wielu rodzinach czasami bywało, więc to jest też wielkie, wielkie błogosławieństwo dla rodziny. Więc krucjata wyzwolenia człowieka z jednej strony dla wszystkich świadectwo, post, wiara, modlitwa, ale też korzyść dla swojej rodziny.
Bóg zapłać, dziękuję. Witam. Czym dla was jest krucjata i co wam daje?
Mi krucjata daje rodzinę.
Rodzinę, czyli ludzi, którzy idą razem ze mną w jednym kierunku i myślą podobnie i czujemy się razem jako wspólnota i jesteśmy w tym trzeźwi, nie musimy w tym zapożyczać się, zniewalać, tylko Pan Bóg daje nam rodzinę, grupę ludzi, którzy razem z nami kroczą ku jednemu celowi, ku Jezusowi Chrystusowi i to jest piękne.
Myślą podobnie.
Chwała Panu.
Bóg zapłać, chwała Panu. Dzień dobry, co daje wam krucjata?
Wszystko nam daje krucjata.
Przede wszystkim bycie z sobą, bycie w kościele, bycie w ruchu,
Możliwość zrealizowania posługiwania.
bycie wolnym, posługiwania. Ja też się tak zastanawiam właśnie nad tą posługą i krzyżem Chrystusa, bo to stacja moja dzisiaj też taka była. I wydaje mi się, że jeżeli się nie doświadczy krzyża, jeżeli się nie doświadczy tych swoich słabości, to jest tylko szarpanie się i jakby wokół teptanie w jednym miejscu. Trzeba przyjąć to, co Pan Bóg daje, przyjąć, zaakceptować. A On z tego wyprowadza naprawdę wielkie, wielkie dobro. To też trzeba potrafić jakby oddać Jemu na służbę i cały czas wracać do tego podstawowego punktu relacji z Chrystusem, przyjęcie Pana Jezusa. Jeżeli to gdzieś zostanie zachwiane, to potem się wszystko zaczyna walić. Uznać Jezusa za swojego Pana, uznać za brata, przyjaciela. No jeżeli go uznamy, to przeciwko Bogu. I z Nim wszystko naprawdę można.
I co nam daje? Tak, w sercu daje taki młody zapał ciągle do nowej pracy, nie poddawanie się zniechęceniu, ciągłe oczyszczenie.
O, pasję.
Po prostu
Znaczy to sakramenty razem z tym. Życie sakramentalne.
nie wiem, co powiedzieć, ale po prostu jestem szczęśliwa, że jestem 30 lat w Krucjacie Wyzwolenia Człowieka i wszystkim o tym mówię i wszystkich do tego zachęcam.
Więc czym jest krucjata? Dla mnie krucjata jest po prostu taką możliwością spełnienia tego założenia, które dał nam Franciszek Blachnicki, żeby mieć siebie w dawaniu siebie. To jest takie poświęcenie, bo dla mnie to jest dużo, żeby poświęcić to, co bardzo lubię, by pokazać innym, że można być wolnym. Krucjata daje mi też dużo wolności i <laughs> w ogóle naprawia wiele rzeczy w moim życiu. Ostatnio nauczyłem się dawać ludziom prezenty, które nie są flaszką wódki. <laughs> I to jest dla mnie świetne. Ale ogólnie Franciszek Blachnicki powołał takie dzieło jak Krucjata Wyzwolenia Człowieka w odpowiedzi na zawołanie Jana Pawła II. I teraz moja żonka <laughs> przytoczy to zawołanie.
No wiem przecież. Proszę, abyście przeciwstawiali się wszystkiemu, co uwłacza ludzkiej godności i poniża obyczaje zdrowego społeczeństwa, co czasem może aż zagrażać jego egzystencji i dobru wspólnemu, co może umniejszać jego wkład do wspólnego skarbca ludzkości, narodów chrześcijańskich, Chrystusowego Kościoła.
No. A dla kogo jest krucjata? Dla wszystkich. Jest po to, żeby modlić się o wyzwolenie ludzi z niewoli. Nie tylko niewoli alkoholowej oczywiście. I teraz, jak wiadomo, niewola jest dość powszechna i jest dużo różnych form tej niewoli. Jeśli ktoś chce dołączyć do takiej krucjaty, wystarczy po prostu wypełnić pewien mały druczek i codziennie modlić się oraz pościć od alkoholu. I to my robimy <laughs> już ponad rok i mamy nadzieję, że będziemy robić to jeszcze długo, długo, <laughs> aż któregoś dnia spotkamy się z Bogiem. Dobra. My jesteśmy z Diakonii Diecezjalnej Wyzwolenia w Katowicach i serdecznie chcielibyśmy Was wszystkich też zaprosić na spotkania, które w opisie umieszczę i też na samym końcu filmu myślę, że umieszczę jakiś adres i godziny, kiedy się spotykamy. Spotykamy się właśnie z księdzem Ignasiakiem, którego mieliście okazję poznać w jednym z poprzednich filmików i dzisiaj również. I tam formujemy się i myślimy nad tym, jak służyć innym. Bóg zapłać za oglądanie, trzymajcie się, cześć, pa!